Zobaczcie, co tu się dzieje. Lecę z koksem, ze Skodą i ze składaniem wyczynowego silnika 1.3 w Skodzie. Krótki update'ik, co tutaj w tej chwili się dzieje. Mam przygotowane korbowody, cylindry, tłoczki. Patrzcie, porównanie tłoka między silnikiem 1.3 a silnikiem 1.4. Zobaczcie, jest zupełnie inny tłok. To już jest taka bardziej nowoczesna konstrukcja. Te tłoki zastosujemy, tych już nie zastosujemy. Słuchajcie, porównałem masę zestawu z silnika 1.3 z silnika 1.4. Słuchajcie, 900 tutaj muszę napisać. 900. Nominalne 1.3 zestaw korbowód, panewki, sworzeń, zabezpieczenia, pierścienie i tłok ważył 1032 gramy. Po odelżeniu przeze mnie ważył 980 gramów. Słuchajcie, <laughs> natomiast tłoki, takie same zestawy, ale z silnika 1.4 900 gramów. Czyli patrzcie, mamy 130 gramów mniej materiału, mniej mięsa. Delikatnie tutaj jeszcze zejdziemy, ponieważ zacząłem już tutaj rzeźbić. Spójrzcie na ten korbowód. Korbowody, o tak, nie chcą współpracować przede wszystkim, od tego zacznijmy. Tak wygląda korbowód, który zacząłem szlifować. Tak wygląda nieoszlifowany. Wygładzę powierzchnię tych korbowodów tutaj. Także nad tym będę działał. Oczywiście też zostaną wyrównane masy. Teraz słuchajcie. Mój serdeczny przyjaciel Otoczak. Patrzcie, co on zrobił z wałem. Pamiętacie ten wał? W ostatnim filmiku pokazywałem, że go toczyłem tylko po to, żeby mi się zmieścił. Natomiast Krzysztof, patrzcie, podocinał go tak jak trzeba. Wyważył mi go razem z kołem zamachowym. Toczek Motorsport zrobił mi tutaj polerkę bardzo ładną tego wału. Mam w tej chwili właśnie od Toczka odebrany ten wał. I słuchajcie, co jeszcze wam pokażę. Co zrobił Krzysztof. Patrzcie, jakiego dokonał arcydzieła. To jest oryginalne koło zamachowe z tej Skody, oryginalne sprzęgło. Myślę, że to oryginalne sprzęgło da radę. I patrzcie, Co tu się dzieje? <laughs> Kurde, otoczek to jest fachura. Patrzcie, jak fajne okna powycinał. Naprawdę mega, to jest mega lekkie. Podnoszę to bez problemu. Została też zrobiona jedna rzecz, której może nie widzicie od razu. Koło foniczne. Ponieważ ten samochód będzie pracował na sterowniku standalone i wymaga koła fonicznego. Prymitywny sterownik, który był w tym samochodzie, działał w full grupie, więc tu były takie cztery tylko wycięcia. Sygnał tylko łapał pozycji i tyle. Chodziły w full grupie. Tak wygląda tymczasem z 1.4. No to wizualnie nie zobaczycie. No pokażę Wam. To śruby takie na wzór tutaj mam odłożone, ale one nie pójdą, pójdą fabrycznie volkswagenowskie. Tak, no to tak wygląda, załóżmy, seria, a tak wygląda odelżone. No to jest naprawdę dużo cięższe, nie będę już się z tym szarpał. Blok został poddany obróbce aquablastingiem, czyli został ładnie bardzo wyczyszczony, tak jak widzicie. Teraz czeka mnie misja wyczyszczenia, ponieważ tu jeszcze ciągle jest masa tego ścierniwa, którym to było czyszczone. Nie jest to tak agresywne jak piaskowanie, bo piaskowanie jest bardzo niebezpieczne w przypadku aluminiowych czy żeliwnych bloków, ponieważ piasek wbija się w szczeliny. Tutaj do aquablastingu jest używana woda i małe kuleczki, więc te kuleczki mają mniejszą tendencję do wczepiania się w ścianki. Aczkolwiek też muszę mechanicznie wszelkie te strefy wyczyścić. I co tutaj będzie? Tak sobie tu podpora, ta jedna już założona jest. Mamy trzy podpory. Możemy się martwić, że ten blok będzie mało stabilny, dlatego tutaj dojdzie płyta. Jak już będę miał to skręcone, będę miał tutaj pompę już wszystko na gotowo, będę miał tu założony dekiel, wał korbowy. Tu dojdzie płyta, która będzie, przez którą będą tutaj te wszystkie śruby skręcone, czyli ta ściana bloku, ta ściana bloku, pokrywa przednia i pokrywa tylna będą do niej skręcone przez te wszystkie śruby oraz podpory główne wału korbowego. Także będziemy mieli wzmocniony taką płytą stalową ten blok, żeby nie pracował, żeby się nie wyginał, po prostu żeby nam się tutaj nie zatarł, żeby wytrzymał. No chcemy osiągnąć tutaj spore parametry. Jeszcze Toczek Motorsport dzisiaj był u mnie, tak sobie podywagowaliśmy i on powiedział, żeby jeszcze ciaśniej, ponieważ tutaj na pierwszym pierścieniu zamek średnio na jeża to wychodzi, dosyć sporo luz, dosyć spory luz, a tu chcemy zrobić mocnego wolnossaka. I zamkniemy tutaj ten cylinder ciaśniej. Tutaj, nie wiem, czy to zobaczycie, No tak, czy zobaczycie wymiar? To dobre pytanie, hehe. W każdym razie tutaj jest w granicach pół milimetra. Zrobimy takie 0,25 na pierwszym pierścieniu. Kurde, mam nadzieję, że się nie zakleszczy. Albo chcemy tu osiągnąć duże parametry. Zobaczymy. Moc tutaj jest priorytetem, nie trwałość, nie żywotność, tylko moc. Chcemy, żeby ten silnik zrobił jak najwięcej, wygenerował jak najwięcej mocy. Jeśli rozleci się po 1000 km, to nie problem. Chcemy poznać tajemnicę mocy, jak zrobić ze starego gównianego silniczka 1.3 rajdóweczkę. A żebyście wiedzieli, kitkarowe silniki, fabryczny kitkarowy silnik 1.3 generował, moi mili, 150 koni. Znaczy 1.3. To było już wtedy 1.3 przerobione na 1.5. No i 100 koni z litra było. Czyli da się zrobić, tak da się zrobić. High Power Engine. Kurde, nie mam jeszcze żadnej fajnej takiej nazwy handlowej dla tego projektu. Słuchajcie, mam założony wał korbowy, patrzcie. Ale fajnie, ale fajnie się kręci. Tu trzeba umieć składać ten silnik, bo ten silnik Skody jest troszeczkę inaczej zrobiony niż wszystkie silniki, jakie znacie. Ta stopa jest połową łoża pierścienia oporowego. Pierścień oporowy mamy z tej strony, on jest okrągły. I tutaj, no, sama nazwa pierścień wskazuje, że jest to <laughs> krążek taki. W większości silników mamy półpierścienie stosowane najczęściej gdzieś w środku. I o co chodzi? Blok wiadomo, bloku nie przesuniemy, ale tę podporę możemy przesunąć. I słuchajcie, ważna jest kolejność skręcania. Wyobraźcie sobie, że najpierw trzeba skręcić tutaj, ścisnąć jakby śrubę wału korbowego, aby został skasowany tutaj luz na tym talerzyku, czyli jakby ten zewnętrzny element łożyska osiowego, i dopiero wtedy skręcać to łożysko główne, ponieważ to łożysko, jeśli tu mamy zluzowane, ono może sobie się ustawić jak chce. W pewnym zakresie może się ruszyć i miałem taką sytuację właśnie, że miałem to skręcone najpierw, dokręciłem śrubę wału korbowego, patrzę, kurde, nie dam rady obrócić, co się dzieje? Patrzę, zero, zero luzu osiowego. Myślę, o co chodzi? Tak kombinuję, wyciągnąłem, patrzę, kurde, jest ślad, że dotyka, ale tak krzywo dotyka. I co się okazało? Wystarczyło tylko tę stopę zluzować, dokręcić ponownie i mamy wszystko tak jak trzeba. Podejrzewam, że Do takiej absolutnej perfekcji, żeby to doprowadzić, trzeba by było mieć tutaj przyrząd specjalny, czyli nadwymiarową panewkę i wtedy na tej nadwymiarowej panewce skręcić przy luźnej stopie, tak żeby to było na ciasno i wtedy ją dopiero wymienić na docelową panewkę. Wtedy mielibyśmy perfekcyjne ustawienie, ale biorąc pod uwagę, że tu w grę wchodzi kilka setek i tu luz jest w porządku na chwilę obecną, to już dalej po prostu w to nie wnikam. Także w każdym razie jakbyście budowali taki silnik, to macie protipa. Tu trzeba zwrócić uwagę, że skręcamy najpierw to, potem skręcamy to. Wałek, wyczynowy wałek rozrządu mam już założony. Przyszedł od Świątka. Już go włożyłem, ponieważ przymierzałem tutaj moi mili podstawę od silnika 1.4, aczkolwiek nie pasuje, jest inne odstawienie. Gruba rzeźba by wchodziła, żeby tu zrobić, żeby przerobić napęd na właśnie obudowę od 1.4. Innej długości są wałki. No tu mam wałek dedykowany pod blok z 1.3. Także też pytaliście, dlaczego blok z 1.3, ponieważ ten blok jest przystosowany do mechanicznych popychaczy, czyli do takich zwykłych, prostych, bez hydro, bo chcę takie mieć, ponieważ będę wysoko kręcił ten silnik, relatywnie wysoko, ile damy radę. Tutaj mamy, patrzcie, koło pasowe też odelżone przez Krzysztofa Otoczaka. Odelżone i wyważone. Tutaj powiercił sobie takie randomowe dziurki, <laughs> hehe. No i słuchajcie, teraz tak, pierścienie. Przyszły do mnie pierścienie z Łady na 76, ale niestety za wąski pierścień. Także szukamy dalej. Jeszcze być może z Nissana pierścienie podejdą. Niestety drogi gips, bo prawie 80 zł jeden komplet. Zobaczymy, jeszcze do tego dojdę. Korbowody już mam oszlifowane. Spójrzcie. Patrzcie, jak to fajnie wygląda. Korbowody są oszlifowane ładnie, fajnie. Wszystkie mamy zrobione dookoła. Co to powoduje? Mniejsze jakieś tam turbulencje, olej będzie od razu spływał. Od razu zostały też wyważone. Tutaj musiałem oszlifowywać je. Są wszystkie do 1 grama, czyli wszystkie korbowody ważą tyle samo do 1 grama. Tak samo wszystkie tłoki też już ważą tyle samo do 1 grama. Tak naprawdę musiałem, o, tutaj ten jeden musiałem podrzeźbić, dosłownie kosmetycznie. <clears throat> 1 gram on nie pasował do pozostałych. Także bardzo fajny zestawik, bardzo fajnie to wszystko jest spasowane.
Jeszcze mnie czeka spolerowanie sworzni. Tu jeden już spolerowałem. Spoleruję jeszcze pozostałe i tak naprawdę jak już będę miał pierścienie, no to to wszystko już wpada do silnika. Jeszcze nie pasowałem łożysk korbowodowych. W sumie mógłbym już to teraz zrobić na chwilę obecną, bo dzisiaj jeszcze szlifowałem te korbowody. Naprawdę fajnie to wyszło, zobaczcie. One takie brzydkie są fabrycznie. Zobaczcie, jak to jednorodnie tak fajnie wyszło. No zobaczymy. Zobaczymy, co z tego będzie. Te główki tak samo, to wszystko ładnie tak zrobione. Co jeszcze Wam pokażę? Tutaj na szybko różnica między wałkiem z 1.3 i 1.4. Wałek z 1.4 ma inną budowę tutaj napędu rozrządu. Samo koło zębate jest inaczej odsadzone i koło zębate napędu pompy oleju też jest inaczej odsadzone. Także tu jest trochę problem. Tu generalnie występuje tego typu wałek, to jest wałek z silnika 1.3. No my mamy oczywiście wałek tuningowy w tej chwili założony. No nie wiem, czy Wam pokazywałem tego rarytasa. Tutaj mamy i te beki z Kawasaki, komplecik tak. Zobaczcie. Tutaj mamy kontrolę trakcji. <laughs> Właśnie to już był motocykl z kontrolą trakcji, czyli to są dodatkowe przepustnice. Te dodatkowe przepustnice wyrzucimy, one nie będą nam potrzebne do niczego. Natomiast co mamy? Mamy przepustnicę, bardzo ładny komplet. Mamy wtryskiwacze, mamy listwę wtryskową, więc mamy praktycznie komplet. <clears throat> Mamy TP sensor, nawet drugi TP sensor, który jest niepotrzebny. Także praktycznie gotowy mamy zestawik, który wstawimy do tego silnika. Tą stroną do silnika. Myślę, że będzie chodzić. Wtryski będą osadzone tutaj, no trochę daleko, gdzieś tyle będą miały do wlotu. No zobaczymy, jak to będzie się spisywać. Zawsze można je przenieść w razie czego bliżej głowicy, aczkolwiek nie widzę takiej potrzeby. To tyle w dzisiejszym odcinku. W tej chwili pokrywy idą do czyszczenia jeszcze do Krzyśka. Będę musiał wyciąć tutaj ten girdle kit, tą płytę, która będzie wzmacniała blok. Kombinować będę, jak ją przykręcić. Także już w następnym odcinku zobaczycie postępy z pracy. Dzięki bardzo za oglądanie. Narka. Łapki w górę, suby.